No, tu mam kilka przykładów. Jeżeli chodzi o prasę, to wiadomo, że musimy mieć te kolory. Delikatniejsze, do powiek. Nie mogą być bardzo mocne i bardzo ciemne. Trzeba zrobić tak, żeby było delikatne, naturalne, jak to się mówi, żeby było mniej więcej coś widać. Jeżeli chodzi o imprezkę, do kogoś idziecie, na imieniny, na urodziny, na dyskotekę, na ślub, wesele, nieważne, to możecie użyć takimi kolorami, delikatnymi, o, bardziej wam otworzę, pokażę, takimi. Puder czy fluid, który jest lepszy? Dla mnie to zależy, najbardziej ja bym chciała puder albo fluid. Powiem dlaczego. Bo są dwa różne rzeczy. Puder to jest puder, który pudruje się zwykłymi tym, gąbką tak zwaną, a fluid płynnym rozmaruje. Podobnie jak to jest krem. Tylko to jest zależne od cery waszej twarzy. Pamiętajcie, ważne też, jaką macie kolor twarzy i skórę twarzy. Musicie też pamiętać i dobrać idealnie. Ja na przykład mam taką skórę, jaką mam, więc u mnie jest wahająco. Może być dla mnie dobry fluid lub puder. Teraz mam drugie pytanie i temat. Kącik kulinarny, czyli ulubiona potrawa lub danie, jakie lubisz przyrządzać, jakie składniki. Hmm. Powiem tak, moje są różne. Chińskie, niechińskie, dania polskie, czyli kotlet, ziemniaki, surówka albo buraczki czerwone, to zależy. Ja tu mam swoje ulubione, różne przyprawy do tego. Każdy lubi jak chce i tak ma. Więc możemy się tutaj różnić, więc nie mogę tu za bardzo na ten temat powiedzieć o składnikach i dań. Bo każdy ma swój typ i swoje ulubione. Ja tylko mogę zaproponować, ale to nie znaczy, że ta osoba może ode mnie, tak to się mówi, wziąć, prawda? No. A trzeci temat, poradnik miłosny, podryw oraz prezenty miłosne. Hmm. Jeżeli o to chodzi, to powiem wam, Że jeżeli chodzi o podryw, to musi być tak dobrze zagrane. Nie mogą być zabawy dziecinne. Czyli facet albo dziewczyna nie mogą się zachowywać jak małe pięcioletnie dzieci, że ej, oddawaj to moje, to moje czy co. Nie. Nie takie zachowania i takie podrywki. Takie to dzieci tylko w przedszkolu mogą. A jeżeli chodzi o dorosłość, no to muszą inaczej postąpić. Facet podchodzi dziewczynę, hmm, ładną masz sukienkę, ładnie się umalowała, hmm, co to za perfumy? A dziewczyna jak powinna do chłopaka? Hmm, ładne perfumy, przystojnie wyglądasz, u, nowa fryzura, super, bosko. Takie mają być teksty. Jeżeli chłopakowi się bardzo podoba dziewczyna, zrobi wszystko, żeby ją zaprosić do kina, do restauracji, na jakieś wycieczki wspólne, żeby było miło. E, może być w domu, kolacja, coś takiego typu. A jeżeli dziewczynie, ona nie powinna tak podarować. Najbardziej to powinien iść w ślad facet, bo to jest facet. Wy dziewczyny powinniście fajnie się ubrać, bosko, tylko bez przesady też, nie z takim dekoltem, o i pokazać biust, bez przesady, lub dotąd mini, bez przesady, dotąd mniejszy dekolt, ale żeby było aż kalawiska, tak? I jakie prezenty powinniście dziewczyny dostawać od facetów? Mogą być to albumy ze zdjęciami wspólne, albo nie wiem, jakieś poduszeczka z ozdóbką, różne, są różne takie pierdółki. Dobra kochani, na dziś to koniec. Mam nadzieję, że wam się spodobało, więc lajkujcie, propsujcie, pozdrawiam. Buziaki.